Teraz już przed nami rozmowa magazynowa. Jej dzisiejszy temat to antysemityzm w Europie. Nasz dzisiejszy gość to pan profesor Rafał Pankowski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej i Collegium Civitas. Dobry wieczór, panie profesorze. E, wizyta pani Angeli Merkel w Auschwitz-Birkenau, w byłym obozie Auschwitz-Birkenau, to jest oczywiście tylko pretekst do naszej rozmowy, nie jej bezpośredni powód, bo e, zjawiska konkretne mogą być e, tej rozmowy powodem. Wymienię tylko zjawiska czy zdarzenia, tylko kilka, ale wystarczająco mocnych. Profanacja żydowskiego cmentarza w Alzacji, sto grobów zbezczeszczonych, niedawny zamach w Halle, czy próba zamachu na, na synagogę, no i cała otoczka zarzutów wobec Jeremiego Corbyna w Wielkiej Brytanii, oskarżanego nie po raz pierwszy, nie od wczoraj, o antysemityzm. O antysemityzm, czy panie profesorze, o nowy antysemityzm, bo takie pojęcie się pojawiło od pewnego czasu. Hmm. I co to jest nowy antysemityzm? Co by to miało być?
Tak, no wydawałoby się, że, że po Holokauście, tak, po tym koszmarze e, nazizmu, drugiej wojny światowej, obozów śmierci, że antysemityzm się skompromitował ostatecznie jako, jako zbrodnicza ideologia, e, e, która, m, która no, m, doprowadziła do, do, do olbrzymiej zbrodni, do olbrzymiej tragedii. Ale prawda, te y, przez pana wymienione y, fakty, ta lista mogłaby być, prawda, dużo dłuższa, y, świadczą o tym, że antysemityzm y, nie zanikł, wręcz przeciwnie, tak?
Oczywiście.
W niektórych kontekstach, y, w niektórych y, krajach, w niektórych społeczeństwach ma się całkiem dobrze. Y, I mówi o tym między innymi niedawno opublikowany kolejny już raport Anti-Defamation League, czyli Ligi Przeciwko Zniesławieniom, znanej amerykańskiej organizacji, która przeprowadziła takie badanie porównawcze w wielu krajach świata. I widać, że w Europie, ale nie tylko, w niektórych przynajmniej krajach antysemityzm znacznie wzrósł w, w ciągu ostatnich pięciu lat. W tym niestety także w, w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. I powodów jest oczywiście wiele, ale zazwyczaj antysemityzm rośnie w siłę w kontekście kryzysu. To nie musi być kryzys gospodarczy, to może być, to może być kryzys tożsamości, prawda, kryzys wartości, kryzys jakiegoś poczucia bezpieczeństwa.
To może być kryzys migracyjny.
I wtedy wrogość wobec mniejszości no, jest takim łatwym, łatwym rozwiązaniem. I to właściwie antysemityzm czy wrogość wobec, wobec Żydów jest tylko pewnym takim papierkiem lakmusowym wrogości wobec mniejszości w ogóle, jest jakby funkcją wrogości wobec samej idei różnorodności czy społeczeństwa wielokulturowego i oczywiście właśnie antysemityzm, zwłaszcza w, w Europie, ma bardzo długą historię.
Panie profesorze, nowy antysemityzm y, y, to jest pojęcie rozszerzone, rzekłbym, i nawet francuski parlament to potwierdził stosowną uchwałą o, an, o pojęcie antysyjonizmu. Oba te terminy zrównano ze sobą. Czy to nie jest przypadkiem swego rodzaju nadgorliwość? Organizacje żydowskie to przyjęły, yy, pochwaliły tę decyzję, no ale znalazł się na przykład, yy, znalazło się grono we Francji stu kilkudziesięciu żydowskich intelektualistów, którzy powiedzieli, nie ma powodu iść tak daleko. Antysyjonizm to jest tylko ideologia zakładająca powstanie państwa żydowskiego w Palestynie. Są także Żydzi antysyjoniści, na przykład ortodoksyjni Żydzi, którzy tego państwa nie uznają i nie służą w jego armii.
No tak, na pewno uprawniona jest krytyka y, polityki y, państwa Izrael na Bliskim Wschodzie i y, tego raczej y, nikt, nikt nie kwestionuje. Natomiast rzeczywiście bywa tak, że tego rodzaju krytyka staje się jakby pretekstem do, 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 do wykorzystywania stereotypów, spiskowych teorii, nie mających wiele wspólnego z, z sytuacją na Bliskim Wschodzie, a mających bardzo wiele wspólnego z, prawda, z całą, z całą długą historią i tradycją antysemickich stereotypów.
To byłby też ten nowy antysemityzm rozszerzony o antysyjonizm. Ale można na to spojrzeć jeszcze inaczej. Nasilenie aktów antysemickich jako fenomen związany z rosnący, z islamizacją społeczeństw, żeby takiego zachodnich, takiego określenia niektórzy przecież użyją, czy postępującymi wpływami islamu. Więcej aktów antysemickich, ponieważ więcej muzułmanów znalazło się w Europie za sprawą kryzysu migracyjnego.
No, wydaje mi się, że, że to zjawisko jest czasami demonizowane, bo rzeczywiście faktem jest, że to także wynika z badań A D L, że, że w społeczności muzułmańskiej, mniejszości w, w Europie poziom tolerancji dla antysemityzmu jest nieco wyższy niż przeciętnie w tych społeczeństwach. Ale jednak nie jest on bardzo wysoki. A jeżeli mówimy o wzroście postaw antysemickich w Europie w ostatnim czasie, to ten wzrost przede wszystkim dał o sobie znać w tych krajach, gdzie muzułmanów jest bardzo, bardzo niewielka liczba, a raczej mówimy tutaj o tych krajach, gdzie, gdzie istnieje po prostu tradycja tak zwanego starego antysemityzmu, tego na przykład antysemityzmu motywowanego tak zwanym antyjudaizmem, tak? Czyli, czyli, czyli stereotypami na tle, na tle religijnym. I Nie można, nie można oczywiście udawać, że, że nie mamy do czynienia z problemem antysemityzmu także wśród muzułmanów, ale to jednak, jak się okazuje, nie jest jedyny problem, czy nawet nie jest to problem numer jeden, jeśli chodzi o takie długie trwanie antysemityzmu we współczesnym świecie.
To jeszcze cytat z Amosa Oza. Zdanie napisane co prawda jakiś czas temu, ale nie tracące aktualności. Przypominał, jak jego ojciec na początku, w latach dwudziestych, trzydziestych ubiegłego stulecia widział na murach miast europejskich napisy Żydzi won do Palestyny, a teraz można zobaczyć na tych samych murach napisy Żydzi wynoście się z Palestyny.
Tak, jak widać, no, każdy pretekst bywa dobry, jeżeli, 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 jeżeli chodzi o, o wyrażanie wrogości wobec, wobec tej akurat mniejszości, ale, ale tak jak wspomniałem, tutaj chyba chodzi nie, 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 nie tylko, czy nie tyle o Żydów, o, o tę o konkretną społeczność. Ona w niektórych krajach Europy jest, jest przecież bardzo nieliczna. Natomiast chodzi o, o nienawiść wobec samej idei różnorodności, idei praw człowieka, idei tolerancji i antysemityzm no, bywa taką właśnie formułą wyrażania tego typu, tego typu nienawiści.
Panie profesorze, dziękuję bardzo. Tylko tyle dzisiaj zdążyłem na ten temat powiedzieć.
Dziękuję.
W magazynie Dzień na Świecie to jest wszystko. E, nowa porcja aktualności jutro o dwudziestej drugiej trzydzieści. Za kilka minut obraz dnia i jego gospodyni Monika Sawka polecamy. Dziękujemy, do widzenia.